Cześć, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale serii Wiejskie Przygody, odcinek 36. I jak widzicie, grabimy tym starszym John Deere'kiem, mamy go zapiętego do zgrabiarki i se powoli grabie. Jedno pole mam zgrabione, grabimy teraz kolejne. Dzisiaj jestem sam, może na kolejny odcinek się uda, żeby był jakiś z chłopaków, ale zobaczymy. I co, wy zostawcie łapeczkę w górę wraz z subskrypcją, dzwoneczkiem, komentarz, hashtag grabienie, to przypnę wam serduszko. Wpadajcie do Kryspina, do TheTomsonka, do Furriego i do Wasyla. Wpadajcie też na Discorda TTK Teamu. Nie ma już KST, jest teraz TTK Team. Na mojego Discorda was już nie zapraszam, bo przenoszę się z mojego Discorda na TTK Team. Teraz wszystko będzie się tam pojawiało. Wszystkie odcinki, które będę wydawał, to będziecie mieć tam powiadomienia. To zapraszam was tam. I co? Wpadajcie na TikToka. I co? Życzę miłego popołudnia i miłego oglądania. I wszystkiego, co tam robicie, albo kawę pijecie, albo herbatę, to smacznej kawusi lub herbatki. Ja grabimy i zgrabimy to i kolejną łąkę sobie, tą nową łąkę sprasujemy, zgrabimy i sprasujemy poza odcinkiem. W dzisiejszym odcinku mam plan zgrabić to tu i wziąć się za prasowanie. I jak się uda, to kupimy jeszcze dwa pola dzisiaj. Kupimy dwa pola, na których w kolejnym odcinku zrobimy siewy. Nie w kolejnym, może w kolejnym, a może za dwa odcinki, jeszcze zobaczę, na którym zrobimy akcję chyba talerzowanie, coś tego typu, albo jakaś orka, zobaczę jeszcze, jak to wyjdzie i zasiejemy tam zboże. I co? Taki mam plan. Też w kolejnym odcinku będzie trzeba zakupić nowe maszyny, takie jak na przykład pługi, siewnik nowy. I zakupimy, jak się uda, w kolejnym odcinku przyczepę. Te moje dwie małe sprzedamy. Kupimy naczepę Nefaza. I ceny biorę z farminga, bo tu już tak szczerze nie ma co się bawić w te realne ceny i to, bo to już jest, zbliżamy się ku końcu tej serii.
Bo jak wiecie, jest nowy farming. Nowy farming jest już, trzeba się powoli przenosić. W tym farmingu będę chciał tylko zostawić serię sąsiadów, ją tam mieć, a tą serię już kończyć, przenosić się do nowego farminga z nowym sezonem. Polskie Gospodarstwo nie wraca, mówię z góry, jakby ktoś się pytał, to seria Polskie Gospodarstwo już nie wróci na mój kanał. Była to seria, która zapoczątkowała mój kanał, ale tak dobrze i źle mi się ona kojarzy, temu nie chcę jakby do niej powracać. Tak. Nie czuję ani do niej sentymentu, żeby do niej wrócić albo coś. Taka seria to już jest taka, już mówiąc, niepotrzebna mi do życia. Dlatego tą serię przeprowadzimy do kolejnego farminga. I addonsiki zaznaczymy. Opa, pyk. Johnnego damy tutaj, jakby było trzeba jechać kolejną łąkę kosić, grabić i tego. To my zasiądziemy sobie do klasika. A pojedziemy sobie z starej kamery. Koguciki odpalimy i lecimy. Pozwólcie, że zobaczę sobie 180. A, trzeba chyba rozłożyć prasę. 180 to zrobimy 220. Opa. Koguciki załączone. I lecimy se. Opa. Pyk. Opa i prasujemy. Na kolejne żniwa, czyli na te, co teraz będą, to będzie nowy nabytek, czyli kombajn. I będziemy wymieniać header w klasie na albo 7,5 metra, albo na 9. I żeby był już albo dziewiątkę sobie wymienimy, będą dwa kombajny z dziewiątką i jeszcze zobaczę, jak to będzie. Ale mam zamiar wymienić header, żeby był już większy, bo z tą szóstką to tam się bawić to trochę zabawy jest, nic nie mówiąc. A tak to będzie większy header, to będzie wygodniej do mucenia na dwa, bo będą dwa identyczne headery. I co? Jak w poprzednim odcinku niektórzy zrozumieli, powiedziałem, że to jest koniec serii. No, koniec jeszcze nie jest. Tamten odcinek to nie był ostatni. Tylko w tamtym odcinku koło czwartej minuty powiedziałem, że siedząc w case'ie to jest ostatni case na tej serii. Tak, to będzie ostatni case. Marka ciągnika Case. Ostatnia z powodu tego, że case'a może będę brał na sąsiadach, a tu case'a już takiego większego bym nie chciał. Tu pójdę w markę John Deere'a albo Claasa. Jeszcze zobaczę.
No to jest marka, ostatni ciągnik z marki Case. Zrozumcie dobrze. Seria jeszcze się nie kończy. Dobiega ku końcowi, ale się jeszcze nie kończy. I co chciałem jeszcze mówić? No to tyle z takich ogłoszeń. Wpadajcie do karty, tu do góry, prawy górny róg. Zapraszam. I co? Zapraszam na... Nie, ten odcinek już był. Temu... Teraz tak myślę, bo... Utopimy klasa, bo ten odcinek wychodzi w środę, a ja go nagrywam w niedzielę, a w niedzielę wychodzi odcinek z serii na live'y. Taki odcinek chciałem dodatkowy, bo nie miałem nic. Taki odcinek z serii na live'y, która będzie za niedługo, która jest na live'y, które live'y będą się odbywały za niedługo. Będę miał tylko chwilę czasu, to będę odpalał live'y. I żem podniósł podbierak przez przypadek. Opa, opuszczamy. Hopsa. I co? Miniaturkę zestrzelimy chyba na kolejnym polu. Ale nie wiem. Pomyślę. Albo miniaturkę. Nie, miniaturkę strzelę poza odcinkiem. Nie będę teraz na odcinku wysiadał i robił miniaturek. Strzelimy sobie miniaturkę na tej dużej łące, ale to już poza odcinkiem. Opsa. Teraz odcinki będą, będzie taka czas na moim kanale, gdzie odcinki będą nagrywane na zapas. Temu jakby ktoś pisał w komentarzach coś, to jakbym tego nie odpisywał lub coś na komentarze, to sorry, ale odcinki są na zapas, bo wyjeżdżam. Nie będzie mnie tak 2 tygodnie może i tego. I odcinki potrzebuję mieć na zapas nagrane, żeby nie było przestoju. Temu odcinki są nagrywane nawet po dwa. Jak to się wyładowało? Y? Nie, B. Y, dobrze mówiłem. Hopsa. Jedziemy na kolejne pole. I chyba nawet weźmiemy tu, pozbieramy od razu. Przetestujemy ładowarkę. Bo jeszcze ładowarka na odcinku, mówiąc, nie była używana. Nie było kiedy. No tak to ją teraz przetestujemy. Na prędkości.
Opa. Pyk. Ten ciągnik już ma 6,8 motogodziny na moim gospodarstwie. Jestem bardzo zdziwiony. Też tak sporo to nie jest i nie mało to na pewno nie jest, bo trochę nim robię już. A on przyszedł nówka. Miał 0. No 6 motogodzin na gospodarstwie to jest moim zdaniem sporo. W John Deere'ach nie liczę, ile to jest, bo on tam miał, jeden miał chyba 8 motogodzin, a drugi miał 9. Coś takiego. To tam u nich to musiałbym mieć zapisane, ile miały i liczyć dopiero, ile zrobiłem już nimi. Ale też to one przyszły niedawno mówiąc, bo niedawno przyszły. Tam dużo nie miało co robić. I tym starym jedynie co robiłem to siewy, a tym nowszym robiłem sianokosy, jako kosiłem łąki te dwie tutaj. I tyle co były używane. Teraz ten starszy w zgrabiarce pochodzi se. I w żniwa to oboje będą do przyczep zapięte, bo klasika se wezmę, będę miał zapiętego do prasy, żeby go nie odpinać, bo najbliższe rzeczy co będą, to będzie tego. Żniwa mi jeszcze nie będzie, ale będę musiał zasiać, chyba kupić więcej pól. Zużyjemy całe pieniądze, jakie mamy. Tak z 200 tysięcy bym chciał, nie, mniej trochę nawet. Pierwsze pokupujemy maszyny. Jak kupimy maszyny, to tyle co nam zostanie przeznaczymy na pola. I tego, będę chciał na pewno posiać kukurydzę, buraki, burak cukrowy zasiać. To będę musiał sobie kupić siewnik do kukurydzy i do buraka, ale to jest jeden, to tyle to coś się wymyśli. To musimy zostać jeszcze na 2 marca sobie przewiniemy. To musimy zostać na wiosnę jeszcze. Zrobi się chyba jakieś nawozy, to zobaczę jeszcze. I łopryski będzie chyba trzeba jeszcze zrobić, ale to zobaczę, jak to wyjdzie. No pa. Ostatni przejazd i będziemy zwozić. Hopsa. Opa, koguciki zgasimy. Przejedziemy. Tą przyczepę, co do Bell mam, to będę ją sprzedawał i kupimy sobie przyczepę z autoloadem, żeby się wygodniej woziło to. Klasem cofniemy chyba, najwygodniej będzie.
Hopsa. Łe, o co żem zawadził? I opsa. Hopsa. Opa, pyk. Łe. Do taczek było trzeba się tepnąć i lecimy po tego. Na auta się tu nie patrzcie, bo to jest jedno auto Krystka, drugie to jest Furriego auto schowane i moja audiczka. No, że chłopaków na razie nie ma, to auta stoją, nie będę ich chował. No a tak szczerze tu nie przeszkadzają, to tam mogą stać. Opa, będzie trzeba też, nie wiem, może się uda, to jeszcze zrobimy jedną przebudowę gospy. Chociaż ta przebudowa nie jest aż tak długo. Ale by można byłoby jakoś to tak zniszczyć całą gospę i od nowa jakby ją wybudować. Poświęcić na przykład 3 miliony. Uzbierać 3 miliony i gospę postawić, jakąś taką większą. Już na te większe maszyny, jakąś halę postawić. Oborę w tym miejscu, na przykład jakąś dużą, a te dwie zniszczyć i jedną postawić halę, dużą oborę na ponad 120 krów i wybieg, może jakieś pastwisko na byki. Ja to zobaczę, jak to wyjdzie. Plany są, a czy chęci będą, to tego to już nie wiem. Opa, lecimy ładowarką na tutaj, za mostek, na tą łąkę. Łe. Te płyty tu czasami przydałoby się, żeby tu wyrównali wreszcie. Opa, tu załadujemy to, co tu jest i... Czyli 4 kostki. Pohamujemy. Pyk. A lecimy po kolei. Tyk. Opa. Wik. Żem zawadził. A tak byle jak to ułożymy. Opa. Opa. Uj, tu jest to z rozpędu. Pyk. Załapana, cofiemy.
Opsa. I jeszcze ostatnia belka. Nie, kostka, nie belka. Opa. I cofiemy. Łe, nie tak. Pyk, wysuwamy. Pyk, zapinamy pasy i lecimy. Fajna przyczepa, bo łatwo się z nią kręci. Długa też jest nawet fajna, bo się więcej mieści. Ale kłopot jest z nią taki, że nie ma autoloadu. I że belki czasami lubią się bugować i wyszczeliwać w kosmos. Opa, przez te krzaczki przelecimy. Odepniemy cię tu. I lecimy po belki. Pa jedna, tam jest druga. Pyk, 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 pyk. Cofniemy. Psa i lecimy tak. No bo i tak fajnie się będzie wbijało. By po dwie wozić, to trzeba od przodu w nie się wbijać i będziemy tak układać. Wygodniej będzie. Opa. Pyk. Tu jeszcze coś jest, czy tu już nic nie ma? To tu już nic nie ma. Lecimy. I od razu zawiniemy przyczepę, nie będziemy ich ściągać. Belki mi uciekły. Brakuje tu w tych widłach tych pasów, tak jak mam w tych do ciągnika. Te od JMZ z pasami.
Nawet zrobimy tak, że fyk, nabijemy je mocniej i jedziemy powolutku. Pyk. Plandekę sobie przełożyłem w bok bardziej, tutaj do tego drugiego końca, żeby można tu było schować ciągnik. Opa. Ty, może sobie tu cofniemy. Być wygodniej do rozładowania. Tylko nie będzie trzeba rozładować, tylko od razu je wciągnie. Ale nie, widzę, że tak nie umiem cofać. Temu cofniemy sobie tu do prosta. Opa, odpinamy. I trzeba je teraz rozładować jakoś. Załadować jeszcze łatwo, ale rozładować już kłopot może być. Czy nie będą uciekały? Opsa. Opa. Do tyłu, do przodu, w górę i w dół. Zaśpiewaj wesoło, hopsa, hopsa, husu. Wiem, nie musicie widzowie pisać, że nie umiem śpiewać, bo wiem to. Pyk. O, w case'a już zawaliłem. Taki to ode mnie kierowca bombowca. Łe.
Czyli teraz zapniemy przyczepę, ustawimy się już jakby. Nie będę nic odpinał, tylko przygotujemy się pod jazdę na kolejne pole. Dyszelsa naprostujemy, cofniemy, zapniemy, ruszamy i co? Ja wam widzowie dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zapraszam do chłopaków na kanał TK Team. I co? Na razie.